Hejka, hejka, pomorskie wykopki znowuż na stogach. Tym razem wieczorkiem. Słuchajcie, nie przeciągam, oglądajcie, subskrybujcie. Do pierwszego sygnału. No i zobaczcie, pierwszy strzał. Dziecięcy pierścioneczek. No i fajnie się zaczyna. Lecimy dalej. Grosik. No i słuchajcie, standardowo musiałem <laughs> zaliczyć przymierzalnię i wyskoczyło mi 20 groszy. Słuchajcie, kolejna przebieralnia i kolejne 10 groszy. Słuchajcie, jest tu tylu, tylu poszukiwaczy, że po prostu masakra. Cały czas się mijamy, rozmawiamy sobie. Nie wiem, jak to jest możliwe, że ja tu przychodziłem 2 dni z rzędu na rano i znajdowałem jakieś pieniądze. Teraz po prostu nie ma tutaj nic. Nie wiem, czy w tych dniach oni nie chodzili wieczorem, że mi się tak udało tutaj coś znaleźć. Po prostu masakra. Lecę dalej. Słuchajcie, zobaczcie, ten pierścioneczek, który mi udało się znaleźć na samym początku. Zapytała mnie koleżanka tutaj, <laughs> dziewczynka, czy nie znalazłem. Znalazłem i zguba się oddaje.
Podziękuj ładnie.
Dziękuję.
Super, dzięki, pozdrawiam, hej. Słuchajcie, chyba bycie uczciwym popłaca. Zaczepiła mnie mała dziewczynka, czy nie zgubiłem, przepraszam, <laughs> czy nie znalazłem. Ona zgubiła, czy nie znalazłem pierścionka. Zwróciłem i po chwili wpada 2 złote. Do następnego. No i słuchajcie, to jest mój cały utarg z dzisiaj. Ale naprawdę była fajna historia z tą dziewczynką. Na samym początku znalazłem ten pierścionek. Zwróciłem. Super, bardzo się cieszę. Koleżanka pewnie, dziewczynka też jest zadowolona z tego, że pierścionek wrócił na palec. Takie historie są po prostu super. Jestem zadowolony z tego <laughs> dzisiejszego dnia. Właśnie przez ten zwrócony pierścionek. Zapraszam do subskrypcji, pozdrawiam. Hej!